Część trzecia. Tabletka dzień po. Co może powodować tabletka dzień po? Oprócz tego, że zahamuje nam owulację lub ją przesunie o około pięć dni, może spowodować u nas bóle głowy, bóle brzucha, uczucie zmęczenia, nudności, krwawienie niezwiązane całkowicie z miesiączką i uczucie zmęczenia. Pamiętajmy o jednej bardzo ważnej zasadzie. Jeżeli w ciągu trzech godzin zwymiotujemy taką tabletkę, należy przyjąć jeszcze raz. Jak często występują objawy niepożądane? Wspomniane objawy występują dosyć często, bo jeden na dziesięć osób zażywających tą tabletkę. A jakie są Twoje doświadczenia z zażyciem tabletki? Wystąpiły objawy niepożądane, czy zupełnie nic? Podziel się w komentarzach.